O ile sobie przypominam, to w sierpniu 1998 roku dwóch dostojnych panów wybrało się na pływalnię w Giżycku, a był to pan Bogdan Kaciuba, który tutaj jest, pan doktor z Dubna, w towarzystwie nauczyciela Giżycka, pana Józefa Kabali. Przyszli pooglądać się piękne panie na pływalni, ale spotkali mnie. Rozpoczęliśmy rozmowę na różne tematy. W trakcie tej debaty powstał pomysł, a może by tak nawiązać współpracę Giżycka z Dubnem. Wówczas pan <clears throat> Bogdan zobowiązał się, że porozmawia z merem obecnym tu, panem Nikieciukiem, na temat ewentualnego spotkania w tej sprawie, a ja zobowiązałem się, że porozmawiam z burmistrzem Giżycka. Potem nieszczęście się stało i wybrano mnie burmistrzem, więc mogłem realizować ten pomysł. Realizacja nie była trudna, ponieważ ta myśl trzech panów z pływalni zbiegała się z ogólną koncepcją ówczesnego zarządu miasta, który uważał, że wszelkie mniejszości, nie tylko narodowościowe, ale i inne, wymagają pomocy i ochrony prawnej, ponieważ większość sobie zawsze da radę. I w tej atmosferze mogłem przystąpić do realizacji tego pomysłu. Z tą realizacją i swoich celów przez większość jest nieźle na świecie, z wyjątkiem jednej sprawy. Około 80% ludzkości to biedacy, ale z mniejszością bogatą nie mogą sobie poradzić, ale może do czasu. W każdym bądź razie argumentów było jeszcze kilka, między innymi taki, że w Giżycku mieszka duża grupa ludności ukraińskiej, a w Dubnie dużo Polaków. Ponadto wiedzieliśmy, że wokół Dubna są historyczne miejscowości, które zapisały się w historii polskiej kultury i te tereny, które dały nazwiska znane w całym świecie. Z tymi argumentami wyszliśmy do Miejskiej Rady, aby Rada Zarządowi Miasta dała przyzwolenie na podpisanie umowy. Oczywiście Rada Miasta takie przyzwolenie dała i z panem merem Nikiciukiem podpisaliśmy formalną współpracę. Jak każdy dokument ma swoją formę, jest lakoniczny, zakładał pierwsze obszary, niemniej jednak z panem merem dyskutowaliśmy dużo na różne tematy. Uznaliśmy po pierwsze, że według naszych przewidywań, czy nam się podoba, czy nie, to przemiany w Europie pójdą w tym kierunku, że Ukraina może być w centrum zainteresowania całej Europy. Tak uważaliśmy z merem. I jednocześnie, biorąc to pod uwagę, myśleliśmy, że kontakt dwóch miast, polskiego i ukraińskiego, w tej całej polityce, w tej strategii może być przydatny. Naszym głównym celem było <clears throat> rozpoczęcie pewnej wymiany gospodarczej i przenikanie nowych technologii. Żeby do tego dojść, trzeba było rozpocząć współpracę od rzeczy łatwiejszych i prostszych, od wymiany młodzieży. Według naszych ustaleń uzgodniliśmy, że w pierwszych rzutach tej wymiany doznają dzieci najbiedniejsze z naszych miast, które nigdy jeszcze nie wyjeżdżały praktycznie poza teren swego miasta. I tak się stało. No później bywało już inaczej, ale od tego zaczęliśmy. Ponadto zawsze językiem wspólnym dla wszystkich narodów jest kultura i postanowiliśmy rozpocząć trwałe imprezy kulturalne na terenie naszych dwóch miast. Patrząc z perspektywy czasu, co mogę powiedzieć? Wydaje mi się, że cele, które zakładaliśmy, w znacznej mierze zostały osiągnięte. Ale chciałbym jednocześnie zaznaczyć, że żaden z tych celów, które tutaj postawiliśmy, nie ma granicy czasowej. Nad tą sprawą trzeba pracować ciągle każdego roku, tak długo, jak będą istniały nasze państwa. Chcieliśmy, aby mniejszości narodowe, wszystkie mniejszości narodowe w naszych miastach, po latach, po wielu, wielu latach, gdzie siedziały te mniejszości niemalże jak mysz pod miotłą, mogły zaistnieć ze swoją kulturą i mogły przeżyć dumę ze swojej tożsamości. W jakiejś mierze uważam, że to się udało. Wydaje mi się jednak, że jest rzeczą bardzo trudną we wszystkich krajach wielonarodowych, aby działalność mniejszości była we właściwej proporcji, aby upowszechnianie kultury mniejszości Nie przechodziło w demonstracje, a nawet manifestacje. Tak, gdzie się tak dzieje, w tych państwach dochodzi często do konfliktów. Mamy tu przykłady i na wschodzie Europy, i na zachodzie Europy. Myślę, że nasza współpraca tą delikatną nitkę trzyma na właściwym poziomie. Świat się zmienia, rzeczywistość się zmienia, technologia się zmienia. Obecne władze i przyszłe władze naszych miast będą musiały modyfikować program współpracy. I to, co dziś jest przewidziane w dokumencie, będzie zapewne wymagało pewnej modyfikacji. Ale jestem daleki od wskazywania, co robić, aby to nie zabrzmiało jako jakieś pouczenie. Myślę, że wybieramy zawsze odpowiedzialne, mądre władze w swoich miastach, one wiedzą, co mają czynić. Proszę Państwa, przez tych 10 lat wydaje mi się, że wspólnie społeczeństwo naszych miast przeżyło wiele wspaniałych, wspaniałych imprez, które zostały w naszej pamięci i długo jeszcze zostaną. Tak się składa, że historia naszych narodów wzajemnie się przenikała od wieków, ale rozumienie tej historii jest różne w zależności od autorów, od tych, którzy piszą tą historię, i dlatego naszą myślą, pana Witalija i moją, było, aby współpraca dwóch miast, ukraińskiego i polskiego, była przykładem dobrej współpracy na drodze do osiągnięcia maksymalnego zrozumienia narodów i zapominania o tym, co nas dzieliło, abyśmy wszyscy razem dążyli do jak najlepszej przyszłości. I tego przyszłym samorządom życzę. Dziękuję.